Witamy w niedzielę.
Ciszej. Dzieciaki śpią.
Co?
Dzieciaki śpią.
No to co?
Dzisiaj niedziela? Jedziemy z przodu we dwoje, co się rzadko zdarza.
Szaleństwo jakieś. Normalnie taka randka.
Jedziemy do Szklarskiej Poręby. Ten weekend mamy aktywny. Wczoraj zamki, dzisiaj Szklarska
W zamku. Jedziemy do parku dinozaurów.
i do Świeradów Zdrój.
Świeradzowa zdroja.
Świeradów Zdrój. Więc zobaczymy, jeszcze nie byliśmy.
Bo tam jest największa na Dolnym Śląsku, jak i nie w Polsce, wieża widokowa.
Sky Tower, czy coś takiego. <laughs> Niczym we Wrocławiu.
Chyba nie.
Ale jedziemy w każdym bądź razie.
To inaczej się nazywa jakoś.
Jedziemy w każdym bądź razie trochę pozwiedzać.
Tam.
Dzieciaki śpią. Tam Tośka, tu Tośki brat.
Oles.
Tośki brat, czyli nasz syn. <laughs> Więc Olesław.
Olesławek.
Czerwony.
Tomasz.
No, ono tak robi.
Ten się na przejściu zatrzymał.
Te światło tak robi, o, i zielone. To jest takie światło, które jak będziecie jechać przez Zieloną Górę, Jelenią Górę.
Zwalnia. Jelenią Górę.
Kurde, to nie zielona? Jelenią Górę. To jest takie po prostu, jak jedziecie i widzi was, że jedziecie, to specjalnie wam włączy czerwone. I jak się zatrzymacie, to wam włączy od razu zielone, więc jedźcie na czerwonym.
No po co macie jechać?
<laughs> Powiedzcie, że mandaty.
Ja często stoją tu niedźwiadki.
Tak, tutaj niedźwiadki, policji mało. Wjeżdżamy do Jeleniej, nie Zielonej, żeby nie pomylić.
To znaczy do tego zabudowania już wjeżdżamy, nie?
Galeria Sudecka, Auchan, Leroy Merlin, Leroy Merlin.
Tam jest jelony mój ulubiony.
Tam jest piękny,
Szpital, tam Kasia rodziła, ty?
tam jest szpital, gdzie Kasia rodziła naszą dwójkę dzieci, dosłownie stąd 300 metrów. A tutaj zaraz wjeżdżamy do strefy korków w Jeleniej, bo będą światła, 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 jeszcze raz światła. A no i o KFC zapomniałem powiedzieć, że to jest, żeby jak ktoś będzie jechał głodny, żeby nie zajeżdżał.
Czemu nie zajeżdża?
Co?
Czy może zajechać na KFC?
Może?
Tak, no tu Shell jest, tak.
Pozwalasz? A tu jest Shell.
Shell, tam Agata Meble, gdyby przy okazji ktoś chciał jakiś fotel kupić.
Tak, także Jelenia ma dużo, mnóstwo sklepów.
Bardzo mało sklepów budowlanych ma takich. Być może jakichś tam prywatnych dużo, ale tych takich mrówki nie ma w Jeleniej.
Mrówki w ogóle nie ma.
Nie?
A my do Jeleni mało przyjeżdżamy na zakupy, bo jako, nie wiem dlaczego, bo do Jawora chyba S3 jedzie i tak szybciej się trochę jedzie, a tutaj często są korki, bo mnóstwo turystów, mnóstwo ludzi jedzie w tą stronę i jakoś tak nie jeździmy.
No i szybko, no. No właśnie, no i tutaj...
A Jelenia przecież jest przepiękna i mnóstwo sklepów i wszystkiego od galerii po inne atrakcje, a my zawsze, a my nie wiem czemu do Jawora zawsze nas.
No, no właśnie, tak. No właśnie, o to chodzi. I Biedronka jest, i Lidla mają. Trzeba byłoby się przestawić. Przecież się jedzie, ja jechałam 20 minut, a do tego się jedzie tak samo 20 minut.
Do Jawora też 20 minut, no.
Spod naszej bramy do zjazdu ze Strójki ostatnio patrzyłam, 20 minut trzeba.
No właśnie.
19 z groszem przejechałam.
Więc tam widzimy Śnieżkę, widok daleko.
No tutaj tak samo jest.
Królewny? Ktoś buty pogubił.
No, to Andrzejek tutaj jechał rowerem i pogubił.
Jedne, drugie.
Zobaczcie, ile butów leży. Ktoś jechał i gubił buty.
Mhm. I pogubił. Ktoś może miał na dachu tą, jak ona się nazywa? O, masz.
Zaraz będzie czerwone to.
Ja nie wiem, czego tak robią.
No bo tak się nie trzymasz tyłka.
No bo nie chcę jechać szybko tak.
Ja to zawsze tyłka się trzymam <laughs> blisko.
No bo ja nie chcę tam walnąć, nie? No dalej pomarańczowy się zapali, czy nie? Zawsze zachowaj dystans, później nie trzymasz się tyłka.
No. No właśnie, no.
I to taki, za chłopem to nigdy nie nadążę.
Ale a sama powiedziałaś przed chwilą, że nie chcesz się trzymać tyłka, zawsze mówisz, że trzymasz. I podobno od strony Czech można z wózkami dojść na Śnieżkę, tak.
O! Tak? Ten widok jest z Bordówki, to znaczy nie z Bordówki, z tego jest.
Śnieżka to jest tam, mi się wydaje. O tam to jest Śnieżka, a nie to. Tamto to jest Śnieżka.
Z patologii ciąży jest taki widok właśnie na te.
Śnieżka Zdrój.
Pierwszy zjazd.
Śnieżka Zdrój.
A to jest cały ten, nie centrum Jeleniej tam, rynek.
A tak, a to jest rynek, tak.
Rynek ja uwielbiam w Jeleniej, naprawdę polecam, żeby przyjść, pochodzić, jest przepiękny rynek. Jest dużo tych figurek takich z jelonków.
Woskowych.
Jelonków.
Wszędzie pochowanych w takich krzaczkach.
We Wrocławiu na przykład jest bardzo dużo tych takich figurek, nie to mosiąż czy brąz, czy co to jest. Krasnoludków jest bardzo dużo, a tu akurat jelonków, no bo Jelenia Góra, nie? Ale przepiękne, przecież tam łuki takie są.
Castorama, McDonald's.
Stary autobus stoi taki fajny.
Czyli jest wszystko.
Decathlon.
Dobra, pokażemy, jak będziemy wjeżdżać na te fajne, pod tą górkę do Szklarskiej. Tam jest pięknie, więc znowu pokażemy wam trochę trasy.
A to w ogóle da się oglądać?
Tak.
Da się oglądać?
Tak.
Zostawiajcie komentarze, czy to się da oglądać.
No, da się oglądać. Zobaczcie, jaka fajna ta Kasia jest moja.
Łapki w górę. Łapki w górę.
No.
Zostawiajcie suba.
Black, red, white, to sup i ciach.
No i będziemy stali, no. Cześć!
Cześć!
Co się stało?
O, ale Tośka jedzie do Dino.
Dino. Parku Dino.
Obudzili się dzieciaki. Jedziemy jakimiś takimi drogami,
Ale ładnie to.
Skręć w prawo.
Trzeba jechać wolno, no.
że nie wiemy, gdzie jesteśmy w ogóle. My normalnie nie wiemy, gdzie jesteśmy. No.
Jedzie samochód.
Tak nas wprowadziło. Jedź, on puszcza nas. Puszcza nas. Tosia, gdzie jedziemy?
Dziękuję.
Pięknie, to jedziemy.
To jest taka wysepka, żeby chyba sobie wjeżdżać.
Tak, żeby wjeżdżać i wjeżdżać. No ale to co masz wjeżdżać, jak to nie ma nic.
No ale no chcę zrobić taki sobie łuk, żeby... Nie, jak to Tosia mówi, Tosia powiedz nie.
Tosia powiedz, nie ma nic. Nie ma nic.
A powiem wam, w tym roku będzie tyle czereśni.
Skręć w prawo.
Idzie, ale wczoraj się nic się nie robi.
Skręć w prawo.
Jak się nie robi?
Nie.
Do słoika i ten pestki wydrulłować i w zimie do ciasta.
Nie, co ty?
Skręć w prawo.
Wiśnie.
Czereśnie też.
Nie, brawo.
A patrz, już na tą główną wjechaliśmy teraz. Pojeździliśmy po kątach i... Czekaj, bo tu mam ustęp, tak?
Nie, nie, ale to jest inna jakaś gówno, to nie jest to co.
Nie, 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 nie.
To nie jest jeszcze ta główna jelenia.
No brawo, mama!
Ja, mamy się udało wjechać, nie? To jest normalnie cyrkuś.
Patrzcie, jaka fajna chata tu. A to ta chata, wiem, która to.
Patrz. A to ta chata.
Oni dopiero ją robią, to znaczy dobudowują drugą.
Tak, no.
Przepięknie tu.
Zobaczcie, jak to ładnie jest.
Ale ja się jaram.
A my tam jeździmy też, tak?
Jechaliśmy kiedyś, no. Raz tylko. Pięknie.
I tak to wygląda.
No ta droga jest właśnie dobudowana. Pięknie. Ja bym mogła tutaj u nich pracować, gdyby potrzebowali pracy.
To ja ci mogę to wysłać za darmo, żebyś robiła.
Za darmo, no za darmo to nawet już się chętnie dostanie.
Tosia też, o, Tosia też?
To się mi tak pomogło.
O, też Tosia, Olo śpi czy nie śpi? Co? Śpi? Dobrze, super. Ono śpi. Uwaga, bo rowerzysta, żeby dziada nie najechać.
No to już główna na Szklarską.
Tak.
No, to my zawsze mijaliśmy.
Główna na Szklarską.
Pipika.
Wyjmij smoka i powiedz jeszcze raz.
O, pipika i.
Śpi z piłką, Oluś, tak?
Tak.
No właśnie.
Mama dobrze mówi po francusku.
Tak, mama bardzo ma dobrą komunikację z córką, bo mama słucha, co córka chce mówi.
Za 400 metrów w prawo, czyli nie dojeżdżamy do Szklarskiej.
Nie, to przed jest gdzieś właśnie.
O, już są znaki.
Już znaki na Dino.
Są znaki do Dino. To się jak zrobisz?
Czekajcie, żeby nie przejechała tego.
I tu jest znak po prawej stronie. Jeszcze dalej, tak no.
Tutaj, tak?
O, tu jest znak.
Park dinozaurów.
4 km. 4 km.
Wow.
Znowu jedziemy do góry.
Komu uszy zatkało?
Mi nie, już w domu zostałem.
Też.
Idziemy znowu, na sam szczyt będziemy wjeżdżać.
Chyba zaraz się oddam kielnie.
Tak, już nie ma oddawania, teraz trzeba jechać, Szklarska się zaczyna. Wjeżdżamy do Szklarskiej Poręby, ale tych bocznych tych regionów Szklarskiej to nie jest ta główna droga.
Ale też pięknie, zobacz.
I tak tutaj jest.
W ogóle ja się czuję, jakbym była we Włoszech, nie wiem czemu.
Tam piękne skały.
Dzisiaj mam takie poczucie.
Zobaczcie, to są góry stołowe, tak, to jest takie jak stoły poukładane, wszystko jest.
Ale się... Nawet my na podwórku mamy prawie góry stołowe, mamy takie kawałki skał.
Nie, mamy góry, góry mamy, a to są bardziej stołowe, bo wyglądają płaskie jak stół, są układzionymi takimi taflami.
Jak tu, wiem, o co chodzi. No ale też mamy kilka takich skał stołowych na tym.
Pensjonat, zameczek.
No.
I blisko, blisko, coraz bliżej. Tosia, zadowolona jesteś? Tak, Tosia ma.
Masz emocje? Czekajcie, bo tam droga zamknięta jest, tak? Zakaz ruchu.
Tak?
Za 1,5 kilometra.
Gdzie? Tak było?
Tak, no już tam jest ślepa uliczka.
A my za... No to nie wiem, no to nie dojedziemy, no to dzisiaj wszędzie kopią, no. Tak jest. Nigdzie nie ma żadnych informacji, że jest koniec drogi. Już drugi raz nam się droga kończy i zero informacji. Tam jak pięknie pensjonaty są na górze porobione, stadniny koni i tak dalej.
Przy sam koniec. No tam pięknie, tam o, patrz.
Dojedziemy, pewnie wrócimy, no. Tam też jest pensjonat, zobaczcie na górze przepiękny.
Ale nie ma, nie skręcamy gdzieś zaraz?
No 1,9 km w lewo, no. A jak za półtorej, no to nie wiem, czy się wyrobimy, ale rowerzyści jadą.
No rowerzyści.
<laughs> I nikt więcej. Pewnie znowu będziemy wracać i znowu nadrobimy 2 km albo 4. Jak już drugi raz.
I pewnie dzisiaj skończymy tylko na Dino.
A nie na tym spożywczym.
No, tylko na parku dinozaurów.
1,3 wychodzi, więc na pewno już się nie wyrobimy. Patrzcie, jak te fajnie jest.
Chyba że o to chodziło, że tutaj zakaz.
Nie, nie, nie. Nie ma żadnych samochodów. Jesteśmy tylko my.
No właśnie, tylko my jesteśmy.
Więc pewnie trzeba będzie zawrócić.
I wow, patrz.
600 metrów. Skręć w lewo.
Zobaczcie, nawet tutaj, żeby namalować obraz. Patrz, jak to się mówi?
Taluga.
Sztaluga nawet stoi. Patrzcie, żeby ktoś sobie obraz namalował i takie widoki.
No, żeby sobie obraz.
Zobaczcie, tutaj jest przepięknie. I tutaj jest parking bezpłatny. Tam zostało, Kasia, tam trochę przejść, więc przejdziemy te 500 metrów chyba, nie? Czy jedziemy na płatny?
Jak chcesz.
Jedziemy na płatny, jedź bliżej.
Daj Dino Park?
Uśmiechnij się, pomachaj.
Nie.
Cześć, i do parku.
Ja
Fajna laska przede mną idzie. Takie rzeczy.
O, zobaczcie, jest kolejka też chińska.
A to nie Szczawiński? Nie?
No,
A to jest jakieś te są też atrakcje, idziemy.
mhm.
Takie rzeczy.
Ja
Aha. 50 centymetrów tu trzeba się zmierzyć. Tu na wymiary. Ja jakbym kucnął, może bym się zmierzył.
Tośka przejdzie. Nie przejdzie.
Tak. Tośka aż 54 zł, a my tylko 58 czy 9 z Kasią. Więc atrakcje dla dzieci.
A czekaj, bo to tak taki...
Tu musisz zeskanować, Kasiu.
No właśnie.
Kasia chciała od razu rozwalić bramę.
No to się Tośką tak przejdzie.
Daj mi mój.
Ta,
No. I idziemy.
mama, tata.
I tutaj, Tosia, są dinozaury. Mam nadzieję, że nie tylko zdjęcia, tylko że jakieś dinozaury.
No właśnie.
Tu jak na razie takie rzeczy, więc póki co park bardziej dla dorosłych niż dla dzieci. Bo takie dzieciaki jak nasza Tosia na razie tu atrakcji żadnych nie mają.
Ta. Nie, ty juja, ty kako.
Tu się zaczynają dinozaury. Czy ty zechcesz, Tosiu, zejść sobie pobawić się z dinozaurami? Tak? Zobacz, ile dinozaurów chodzą po lesie. Takie. Tak wyglądają dinozaury. Będziemy jeszcze tu pokazać te dinozaury.
Taki ludzik. Fajne, Tosiu?
Tak. I mamy Julia.
I nie chcesz zejść sobie zdjęcia z nimi zrobić?
To.
Zrobimy sobie zdjęcie z nimi?
Nie.
To zejdziesz?
Tak.
Okej. Więc schodzimy. Uśmiech.
To się uśmiechnij się. I teraz druga pozycja, chodź ci pokażę jaka.
O.
To też chyba były roślinożerne, nie?
Tak, to są roślinożerne. Malutku, Tosiu.
Wow! Patrz do góry na niego. Wow!
Malutku, nie przewróć się tylko.
Olesław zainteresowany niesamowicie.
Tu jest taki duży dinozaur, największy chyba.
Trzyma się fajnie, nie? Że ten...
Ale duże.
Jaki wielki, co? Jociu! Boisz się go?
Zobacz, jaki on duży. O. Dinozaury. Pomalutku, nie przewróć się. No, tam są dwa. Pod nogi się patrzymy. Wow. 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 Mama zdjęcie ci zrobi. Mama, chodź, zrób jej zdjęcie. Ona jest gotowa do zdjęcia, tak? Tak. <laughs> Będziesz aktor. Ty będziesz aktorką kiedyś, wiesz?
To stąd rzucisz szyszką w paszczę, patrz. Mamy po 3 razy.
Mama już jakieś zawody organizuje, patrz.
Uwaga. Uwaga.
Mama zawody organizuje.
Robimy challenge.
No, mama czy...
To 3 razy możemy, 3 szyszki.
Dobra, no, okej.
Kto najwięcej trafi.
Nie ma.
Nie ma. Czekaj, jeszcze dwie.
Szyszki się skończyły, już nie ma. Dobra, koniec zabawy. Tam leży jedna, Kasiu, z przodu. O tam, widzisz? Po prawej.
Ale tu się. Chyba też ktoś robił challenge.
Challenge robią.
Jeszcze mam 2 razy, tak?
Tak, jeszcze dwa razy. Olek, mama.
Olek, trzymaj kciuki za mamę. Z tego miejsca tu.
No. Nie ma. Nie ma.
Nie ma.
I mamie się nie udało. Mama dała ciała, trzymaj teraz aparat.
Teraz tata szuka trzech szyszek, szuka tata.
Trzymaj, Tośka. O. Tata 3, tak? Poczekaj, Toś, tata już rzuci za
Raz. Jest słynne.
3.
Masz 3? Stąd.
Tak.
Tu jest linia.
Uwaga, uwaga. Nie ma.
Nie ma.
Wow, jeden. I tak już wygrałeś.
Aj,
Brawo. A nie wiesz, co było nagrodą. Zmywanie naczyń przez cały tydzień.
lepiej wolę nie myśleć.
Cześć, Olesławku.
Uwaga, teraz Tosia, jedną pierw, chodź. Chodź tutaj.
Cześć, Olesławku.
Jeszcze Tosia, halo, proszę panią.
Poczekaj, bo Oluś chciał chwilę.
Tosia rzuca.
No, jeszcze Tosia, tak?
No.
Wow, wpadła prawie.
Prawie. No.
Wow, Tosia, brawo, super.
Oj, prawie. Idziemy dalej.
Idziemy dalej.
Uwaga. Uwaga. Tosia robi przejście. No, pomalutku. Pomalutku, trzymaj się. Trzymaj się, Tosia.
I duszona.
Ślicznie. Brawo, Tośka, jedziesz. Pomalutku. Pomalutku. Musisz nogami stawać na te nóżki, no. Nóżkami na nóżki. Ślicznie.
Nogami na te półeczki takie.
Ślicznie. Brawo.
Tutaj będzie na tym najgorzej.
Na czym? No, spróbujemy, damy radę, jak nie to nie wiem, jak tu się zdejmuje dzieci. No, pięknie idziesz, Tosiu.
No i tak o idź, no.
No i dawaj, no. Ale ty jedno, no pięknie ci to idzie.
Super! Odważna jesteś!
<laughs> Dawaj.
Mama by tu nie weszła, a ty umiesz. Super, Tosiu! O, patrz, gdzie Tosia jest.
Góry, patrz się tylko do przodu.
No kolejny etap mamy na... Kto jest? Małpi Gaj?
Małpigaj.
<laughs> Wow, Tosia! Brawo, córciu!
O tak.
Kolejny etap.
Ślicznie, no.
Pięknie, Tonia.
Super.
Tocia, pięknie, super. Wow!
Ślicznie. Więc już prawie koniec naszego zwiedzania, tak? No więc tak, kończymy zwiedzanie Dino, tak? Tosia tutaj
Popcornuje.
popcornuje, loduje, mirinduje.
Mira loduje.
Olesław też coś tam flipsy je, ta mama też loduje.
Flipsuje. Mama loduje.
Tak,
Mama to lodziara, lubi lody.
tak, mama loduje.
<laughs>
Tosia tutaj zrobiła właśnie ba.
Innych słodyczy może nie być, aby były lody. Ale Olek też loduje. Na flipsie loduje.
A! Tacie!
Więc Tosia przeszła cały Małpi Gaj.
No, Tosia cały.
Jesteśmy bardzo dumni z niej. Pierwszy raz dzisiaj.
Zeszło nam 2 godziny 47 minut i 56 sekund.
Ale pierwszy raz też dzisiaj w końcu się odważyła na zjeżdżalni dmuchanej. Weszła sama.
I to nawet głową do dołu zjeżdżała nawet.
Na brzuchu.
Wszyscy przychodzili i mówią, patrzcie, jak ona jeździ.
No.
Głową do dołu nawet umie. Zobaczcie, jak lody wcina. Nasza rodzina to lubi bardzo lody. O, i popcorn, i lody, i... A tyłki rosną.
Akurat ktoś w tym wypadku to wskazane.
Już pewnie nie pochodzimy po Świeradowie Zdrój, tylko przejedziemy, zobaczymy, jak to wygląda.
No.
Żeby już nie wracać do domu, bo mamy 15 czy ile kilometrów bliżej niż dalej.
Podjedziemy może do miasta pojedziemy.
Miasta?
Miasta, osady, miejscowości, nie wiem.
Zobaczymy, jak to wygląda, bo jeszcze nie byliśmy.
Może jakiegoś uzdrowiska pójdziemy wody się napić.
Tak. Ale tam trzeba płacić, a my już pieniążków nie mamy. Ostatnie pieniądze poszły na lody i te, nawet na paliwo nie wystarczy, żeby do domu wrócić. <laughs> Dobra, uciekamy, później pokażemy jeszcze Świeradów Zdrój.
Fajne te domki drewniane są tu. O, na przykład taki tutaj, no.
Tu ładnie, fajnie.
Piękny. Piękny ten dom.
Tutaj.
No. O ten.
Mhm. Tutaj świerkowa chata.
A tutaj fajny. Świerkowa chata, pewnie jakiś zajazd. Patrzcie, jak tam ładnie. O Jezus.
Świeradów Zdrój, 17 Zdrój.
Do Zdroju mamy 17 kilosów. Jadymy.
Turyści chodzą.